Przed Wami najlepiej sprzedający się S U V w Polsce.
Ja mam metr dziewięćdziesiąt, a zobaczcie, ile jest miejsca z tyłu.
A jeżeli szukacie naprawdę pojemnego auta, no to jak widzicie, taki Kia Sportage sporo pomieści.
Mamy tutaj silnik benzynowy jeden sześć, uturbiony sto sześćdziesiąt koni z napędem na przód, absolutnie wystarczająca moc. Bazowo mamy tempomat klasyczny, zestaw głośno mówiący, czytanie znaków, mamy nawigację fabryczną z czarną skrzynką, mamy możliwość uruchomienia Android Auto czy też CarPlay po kablu, klimatyzację od razu dwustrefową, jeżeli tu zobaczycie, panel jest dwufunkcyjny. I dodatkowo tutaj jest pakiet akurat wybrany, podgrzewania przednich foteli i również kierownicy. Według mnie totalne must have, które powinno być.
Słuchajcie, takie samochody to znajdziecie u naszego partnera w firmie Landcar w Łodzi oraz oczywiście na autoplac kropka p l. Na autoplac kropka p l, gdzie jest już blisko sto siedemdziesiąt tysięcy ofert, także na pewno każdy znajdzie coś dla siebie. Zapraszamy.